Cisza pękła jak szkło, gdy na horyzoncie pojawiło się 200 wojowników Komanczów, a ich włócznie lśniły w świetle księżyca, niczym kły węża. Tadius Bearmaster poczuł, jak serce mu spadło do pięt, gdy wyglądał przez okno swojej chaty. To się nie miało dobrze skończyć. Wcale nie. Ale do diabła, jak oni do diabła dotarli do tego punktu? Wszystko zaczęło się zaledwie 24 godziny wcześniej, pod palącym słońcem Teksasu, gdzieś między Amarillo a absolutną pustką. 34-letni Bear przeszedł już w życiu więcej kłopotów niż kundel, ale tamtego ranka coś się nie zgadzało. Coś było bardzo, bardzo nie tak. Naprawiał część ogrodzenia nad strumieniem, gdy zauważył w oddali ruch. Mała postać chwiała się na jego ziemi jak pijak w dzień wypłaty. Gdy podszedł bliżej, Bear zobaczył, że to dziewczynka, może 8- lub 9-letnia. Miała na sobie podarte indiańskie ubranie i chociaż wciąż była w pewnej odległości, widział, że dziewczynka idzie tak, jakby każdy krok sprawiał jej ból. Głód ciążył jej w kościach. Wielu ranczerów w okolicy najpierw by strzeliło, a potem pytało. Napięcie z Komanczami było większe niż struna gitary. Ataki, odwety, wszyscy byli na skraju szaleństwa. Ale Bear nie był jak inni. Może zbyt inny. Upuścił narzędzia i powoli ruszył w stronę dziewczynki z otwartymi dłońmi, bez gwałtownych ruchów. Gdy się zbliżył, zobaczył jej twarz, ogromne oczy, szczupła twarz, spierzchnięte od pragnienia usta. Patrzyła na niego z mieszaniną strachu i desperacji, która uderzyła go prosto w żołądek. Dziewczynka zaczęła szybko mówić w języku Komanczów. Niczego nie rozumiał, ale przekaz był jasny. Umierała z głodu. Może nie jadła od dni. Małymi rączkami wskazała na swoje usta, potem na strumień. To był uniwersalny język przetrwania. Bear pomyślał o swoich sąsiadach, o plotkach, które by wybuchły, gdyby zobaczyli go z dziewczynką Komanczów. Przypomniał sobie ostrzeżenia z miasta dotyczące sytuacji. Rozsądnie byłoby udać, że jej nie widzi. Ale spojrzał znów w te oczy i podjął decyzję, która wszystko zmieni. Nie mówiąc ani słowa, podniósł dziewczynkę. Ważyła mniej niż worek pierza. Nie opierała się. Nie mogła. Nawet gdyby chciała. Gdy niósł ją do chaty, zauważył, jak jej małe ciało drży ze strachu, głodu lub obu tych rzeczy. Ostrożnie posadził ją na jedynym krześle, jakie miał, i pospieszył przygotować coś do jedzenia. Miał trochę gulaszu z poprzedniego dnia, wciąż na piecu, i świeży chleb, który upiekł tego samego ranka. Zapach zdawał się przywracać dziewczynce trochę życia.
Po raz pierwszy Bear zobaczył w tych oczach błysk nadziei. Kiedy podał jej talerz, zauważył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Wokół jej szyi, na wpół ukryty pod podartym ubraniem, miała naszyjnik z misternie wykonanych koralików. Bear natychmiast rozpoznał wzór. Jego sąsiad, stary P.T. Morrison, opowiadał mu w zeszłym tygodniu o tych koralikach. Należały do rodziny wodza Komanczów, Białego Byka, najpotężniejszego w całym regionie. Ręka Beara zawisła w powietrzu. Jeśli ta dziewczynka naprawdę była córką tego człowieka, to nie pomagał tylko głodnemu dziecku. Miał w swojej chacie córkę przywódcy, zdolnego zrównać jego ziemię z ziemią w towarzystwie 200 wojowników. Ale było już za późno, by się wycofać. Dziewczynka wyciągnęła już drżące rączki w stronę jedzenia, a Bear nie mógł jej odmówić. Jadła z pośpiechem, który świadczył o wielu dniach bez jedzenia. To, czego Bear nie wiedział, to fakt, że 20 mil dalej grupa Komanczów podążyła już jej tropem prosto na jego rancho, prowadzona przez nikogo innego jak samego Białego Byka, którego twarz naznaczona była bólem i furią. Dziewczynka zasnęła w niecałą godzinę, wyczerpana do szpiku kości. Bear przykrył ją jedynym kocem, jaki miał, i próbował przekonać samego siebie, że postąpił słusznie. Ale w miarę, jak noc postępowała, ta pewność powoli się kruszyła. Odgłos kopyt na pylistej drodze ścisnął mu gardło. Bear wyjrzał przez okno i zobaczył swojego sąsiada, Cletusa Harwella, przybywającego galopem w towarzystwie dwóch innych mężczyzn, zastępcy szeryfa Jacka Morrisona i wielebnego Thomasa. Bear wyszedł, zanim zsiedli z koni, aby rozmawiali ciszej i nie obudzili dziewczynki. Ale Cletus krzyczał, jeszcze zanim jego koń się zatrzymał. Bear, czyś ty kompletnie oszalał? Co ty do diabła robisz? Twarz Cletusa była czerwona z wściekłości i strachu. Morrison mówi, że widział sygnały dymne na wzgórzach. Komancze czegoś lub kogoś szukają. Zastępca szeryfa poważnie skinął głową. Córka Białego Byka zaginęła 3 dni temu. Mówią, że zgubiła się podczas polowania. Może złapała ją burza. Zatrzymał się i wbił wzrok w Beara. Chyba nic nie wiesz o zaginionej dziewczynce Komanczów, prawda? Bear przełknął ślinę z trudem. Mógł skłamać, pozbyć się ich i poradzić sobie sam. Ale ci ludzie byli jego sąsiadami od zawsze i pomimo swoich wad naprawdę się martwili. Jest w środku, powiedział cicho Bear. Umierająca z głodu i prawie bez sił, nie mogłem pozwolić jej umrzeć. Zapadła cisza, ciężka jak ołów. Pierwszy odezwał się wielebny, ledwo słyszalnie. Synu, czy ty wiesz, co właśnie zrobiłeś?
Pomogłem głodnemu dziecku, odpowiedział Bear, ale nawet jemu zabrzmiało to naiwnie. Cletus chodził nerwowo w tę i z powrotem. Pomyślą, że ją porwałeś. Może już tak myślą. Biały byk palił rancza za znacznie mniej. Zastępca wsiadł z powrotem na konia. Muszę to zgłosić, Bear, ale daję ci czas. Odprowadź ją, zanim cię tu znajdą. Teraz, w środku nocy? Ledwo może chodzić. A jak ty myślisz, że dotrę żywy do obozu Komanczów? To już nie mój problem, powiedział Morrison i odjechał galopem. Jadę do miasta ostrzec innych. Jeśli biały byk zdecyduje cię ukarać, nie zadowoli się twoim domem. Kiedy odjechali, Bear został sam. Cichy dźwięk oddechu dziewczynki wypełniał chatę. Myślał o poszukaniu obozu, ale to było samobójstwo. Myślał o ucieczce do miasta, ale to tylko by wszystko pogorszyło. Prawda była taka, że nie było dobrego wyjścia. Wszystkie drogi prowadziły do tego samego celu – konfrontacji z najbardziej przerażającym wodzem w Teksasie. I jakby na zawołanie, nowy dźwięk przerwał noc. Bębny wojenne coraz bliżej. Krew Beara zamarzła. Nie zamierzali czekać do świtu. Komancze nadchodzili tej samej nocy. Pobiegł do chaty, a myśli kłębiły mu się w głowie. Bębny nasilały się, uporządkowane, wykalkulowane, śmiertelne. Dziewczynka obudziła się. Jej oczy otworzyły się gwałtownie, gdy usłyszała bębny. Rozumiała lepiej niż on. Mówiła szybko, wskazywała na drzwi, na siebie. Nerwowe gesty. Chciał jej coś powiedzieć, ale język był murem. Bear ukląkł przy niej. Wiem, że mnie nie rozumiesz, ale chcę ci pomóc. Te bębny to twoi ludzie, prawda? Energicznie skinęła głową. Zaciągnęła go do okna i wskazała na zewnątrz. Palcami policzyła 10, 20, 30, aż do 200. Bearowi ugięły się nogi. 200 wojowników. Spodziewał się tuzina wściekłych mężczyzn, ale 200 mogło zetrzeć wszystko z mapy. Bębny umilkły, zapadła cisza, bardziej przerażająca niż jakikolwiek dźwięk. Wtedy ich zobaczył. Cienie poruszające się po jego ziemi w ciszy, jak duchy. Półkole jeźdźców otaczało jego chatę. W świetle księżyca lśniły farby wojenne i broń. Dziewczynka pociągnęła go za rękaw. Wskazała na siebie, potem na drzwi. Chciała wyjść, ale Bear nie wiedział, czy to pomoże, czy go skaże. A jeśli pomyślą, że ją skrzywdził? Z ciemności dobiegł głos, z mocnym, ale wyraźnym akcentem. Biały człowieku. Wziąłeś coś naszego. Oddaj dziewczynkę, a może zobaczysz wschód słońca.
Bear miał sucho w gardle. Ten głos budził respekt. Biały byk. Słyszał o nim, o tym, jak jednoczył plemiona, o tym, jak nigdy nie przegrał z kawalerią. Teraz stał przed nim, mając tylko słowa. Podszedł do drzwi, ale dziewczynka go zatrzymała. Jej mała rączka była zaskakująco silna. Potrząsnęła głową i dotknęła swojej szyi. Ostrzeżenie. I Bear zrozumiał. Nie była zwykłą dziewczynką. Była jedyną córką wodza, czymś świętym dla Komanczów. Gdyby coś jej się stało, biały byk musiałby dać przykład. Uratowanie jej to była łatwa część. Teraz musiał przekonać 200 wojowników, że jej nie porwał. I miał może 30 sekund, zanim wszystko wybuchnie. Otworzył drzwi. Wyszedł z rękami w górze, dziewczynka za nim. Przed nim koszmar. 200 Komanczów, nieruchomych na koniach. Na czele biały byk, dumny, ze srebrnymi pasmami we włosach, z oczami jak rozżarzone węgle. Dziewczynka podbiegła do ojca. Mówiła w języku Komanczów, ale zamiast radości jego twarz pociemniała. Zsiadł z konia, ukląkł przy niej, mówiła szybko, wskazując na Beara i chatę. Biały byk podszedł bliżej. Jego głos był zimny. Moja córka mówi, że dałeś jej jedzenie i schronienie, ale widziałeś też, kim jest i nie oddałeś jej. Bear odpowiedział spokojnie. Była bardzo słaba. Myślałem, że zabiorę ją jutro. Czy chciałeś jej użyć jako karty przetargowej? Nie, powiedział Bear. Po prostu nie chciałem, żeby dziecko umarło. Biały byk przyglądał mu się. Potem powiedział, udowodnij, że mówisz prawdę. Łuki napięły się. 200 strzał wycelowanych w niego. Bear powoli wyciągnął z kieszeni kawałek podartej tkaniny. Część jej sukienki była blisko mojego ogrodzenia. Podniosłem ją jako dowód. Biały byk ją rozpoznał. Dziewczynka przemówiła. Wskazała na krzesło, talerz, z którego jadła. Uśmiechnęła się do Beara po raz pierwszy. Wtedy biały byk zobaczył zdjęcie na stole. Zmarłą rodzinę Beara. Stary żal zachowany na zdjęciu. Ale ty też straciłeś dzieci, powiedział wódz. Mój chłopiec był w jej wieku, odpowiedział Bear ze łzami w głosie. Dlatego nie mogłem pozwolić jej umrzeć. Historia dziewczynki, jej gesty, zdjęcie. Wszystko pasowało do siebie jak stara pieśń. A kiedy dziewczynka stanęła między ojcem a wściekłym wojownikiem, jej cichy głos zabrzmiał jak grom. Wszyscy zrozumieli. To nie było porwanie. To był ratunek. A kiedy nastał świt i światło przecięło wzgórza, Bear wiedział, że ocalił coś więcej niż tylko swoje życie. Rozpalił iskrę zaufania, kamień milowy między dwoma światami.